Witam hodowców. O, u mnie lęgi już. osiemdziesiąt procent już ma jajka. I tak to jest. Jeszcze dwie pary mam do sparzenia. A tu fajna. O. Jedna para wiedeńskich już się sparzyła. O, druga parka wiedeńskich. Też. Jeszcze tam jedne już są sparzone, tylko półki nie mają. Fajne bobki. Tak to to już wszystko prawie ma jajka. Mówię, osiemdziesiąt procent to spokojnie. Ale są fajne te wiedeńskie. Samczyk ze samiczką, o. I tu druga parka. Guziołki. Jaś może pokażę. No jeszcze ta biała, co kiedyś ją wystawiłem na sprzedaż. Takiego młodego samczyka nabyłem, ani nie gruka, ani nic. Się nie sparzyła jeszcze. O, tak to to. O. Wajśwance. Cała parka. Parka. Tu jajeczka. Tutaj też jajeczka. Tu jajeczka. Tu jajeczka. Tu widać, że zaraz będą też jajeczka. Tutaj pareczka. Miały jajka na ziemi, wsadziłem im do miski i zeszły. Francej. Zaraz drugie jajka będą niosł. Żałobniki.
Fajne te żałobniki są. Tam drugie żałobniki. Co one tu naniosły słomy? Tu fajny, moja laleczka zwykła. Samczyk taki malutki. O, jakie gniazdo. Tutaj. A w misce nie chciała, siedzi tak. Niech siedzi. Tak jej się podoba, to... Tutaj też już wszystko. Mówię, jeszcze tylko tą wiedeńską sparzyć. I wszystko w parach. Tu jajeczka. Tu nie ma. Tu jajeczka. O, jaka beształsika samiczka. Tu były jajeczka, ale wywaliłem, bo nie siedziały. Tu fajna parka, zarąbista. Samczyk. Też bez sztusika. To jest rasa rozpłodowa. Tu zaraz też zniesie pewno taka przeplotka. To po tej, a to mama jej. A tamten zwykły to jest brat. To to takie. I tu żałobniki widać, że też zniosły. Trzecia parka. O. Tutaj moje laleczki. Szukałem, szukałem i znalazłem. O, nawet jajeczko zniosło, o proszę. O, ten się nie chce sparzyć. A też fajny, wysoki na nogach. Guziołek. A te też są fajne. Pareczka się sparzyła. Ten fajny. Będzie z tą białą. To jest chyba taka najlepsza parka. Tutaj też wylotek taki na jedenaście boczny i bez sztosika taka fajna samiczka, naprawdę fajna. Tutaj pasiaty wylotek z taką fajną samiczką. O, ten, żeby się kurde chciał sparzyć, to może go dzisiaj zamknę znowu. Dwa tygodnie Francol siedział, nic cholery. A stuprocentowy samiec, też fajny guziołka ma.
Naprawdę. Naprawdę fajne gołąbki. A pasiaty spieprzył. No, fajna parka. Wylotka boczna. Z takim też besztołsika samczykiem. Tu fajna parka. Taka samiczka dwuletnia. Ze sercem, bez, ze sercowym besztołsika. Tu już się sparowały, ale taki przeplotek. No jest fajny. Z taką samiczką. Jak mnie wkurwi, to ją sprzedam i jego też. Ona tam w tamtej półce, o, tam na dole co siedzi. To jej samiec. Nie mogę ich, tych Franców roz... Co wypuszczę, to wraca do niego. Tu nie ma nic. Tutaj kolorki. Tu taka fajna srebrniaczka. Tutaj też siedzi wajszwanczka. Czarna. O. To taki fajny. Taka para fajna. O. Zrobiły se gniazdo. O, tu jest ta wiedeńska. O, tu jest fajna parka się stworzyła. Sercowa bez sztołsika. Z takim bocznym na jedenaście. On też, on jest wylot, ale on ma takiego małego sztołsika, że... A ta... Kto ta? Tu mój bokus, który nigdy nie będzie do sprzedania. Dwa piórka ma takie na plecach. Cała rasa się prawie na tym gołębiu opiera. No, z pięćdziesiąt procent. Tutaj najlepsza samica w gołębniku, jaka, jaką mi się udało uchować w życiu. Bez sztołsika mamusia taka. A to też z tej krwi. Tylko że pomieszane z innymi. O, żałobniki się ganiają. No i tyle. Lęgi w pełni. Coś tam się dzieje. Myślę, że się uchowa. Obrączki już kupione, adresowe. Wszystko je. O, żałobny. No idzie na jajka posiedzieć.
O, ten samiec tutaj sparzył się z tą, z zieloną. Tu, tutaj, tutaj. O, i ten się nie chce wiedeński sparzyć. Ale on ładny gołąb, wysoki. Wysoki na nogach. No. I ten samczyk, i tamta samiczka, co zamknięta właśnie. Właśnie, właśnie muszę je przeparzyć. I zobaczyć, co to wyjdzie, bo, bo jednak tu się krew nie dobrała. O, jeszcze wiedeński przyleciał. Kolorki. No dobra. Pozdrawiam wszystkich. Dawno nie nagrywałem, nie miałem czasu. Trzymajcie się.